Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, jestem Centaler, a to jest już trzecia topka anime z gatunku romans szkolne życie. Najpierw chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt Wielkiej Nocy, szczęścia, zdrowia, spokoju i by nękająca nas epidemia jak najszybciej się skończyła. Przejdźmy zatem do samej topki. Na miejscu piątym Ookami Shoujo to Kuro Ouji. Erika okłamuje swoje przyjaciółki, że ma chłopaka. Pokazuje im zdjęcie przystojniaka, które zrobiła gdzieś na mieście. Dziewczęta rozpoznają w nim sympatycznego szkolnego idola Saten Kyoję, który przez przypadek usłyszał ich rozmowę. Spanikowana Erika zabiera chłopaka w ustronne miejsce. Następnie pokrótce wyjaśnia mu sedno sprawy oraz proponuje, by udawał jej chłopaka. Książę o dziwo się godzi, lecz ma jeden, ma jeden warunek. Erika ma zostać jego psem. I takim oto plot twistem rozpoczyna się to anime. Zapamiętałem tą serię nie jako średniaka godnego polecenia wam, lecz jako słabą serię, która wyróżniała się jedynie postacią, charakterem i postawą czarnego księcia sadysty. Przygotowując tą topkę na nowo oglądnąłem Wilczycę i Czarnego Księcia i o dziwo zmieniłem zdanie na plus. Kreska, animacja i muzyka są na dobrym poziomie. Postacie poboczne i fabuła są przyjemniejsze niż to, co zapamiętałem. Główna bohaterka pozostała tak samo słaba, jak ją pamiętałem, lecz nie odstraszała mnie od oglądania kolejnych odcinków. Czasem nawet się do niej przekonałem, ale jest to zasługa jej przemiany, jej relacji z bohaterami pobocznymi oraz przede wszystkim największej zalety tego anime, czyli tytułowego Czarnego Księcia. Myślałem wcześniej, że jego charakter i postawa nie ma żadnego wytłumaczenia. Po prostu musi być taki, jaki jest, bo tak go napisała autorka i tyle. Dzięki oglądnięciu masy szkolnych romansów zrozumiałem księcia, który najzwyczajniej w świecie jest tsundere, czyli zimnym, oschłym i nie przyznającym się wprost do uczuć osobnikiem, którego postawę można błędnie zinterpretować jako sadystę i, i okrutnika. Takie spojrzenie na tę postać sprawiło, iż to anime znalazło się w tej topce. Z czystym sercem mogę ją wam polecić, polecić, jednakże nie dałem jej wyżej, ponieważ znam masę podobnych anime, które są po prostu na równi lub znacznie lepsze, jak na przykład serie, które się już pojawiły w moich topkach, jak Mayochiki lub Aoharu Ride. Jak i seria, jak i seria, która znajduje się w tej topce, a jest wyżej. Manga została wydana przez Waneko w komplecie. Na miejscu czwartym Kotoura-san.
Haruka Kotoura od najmłodszych lat potrafi czytać w myślach otaczających ją osób. Dar okazał się jednak przekleństwem, gdy dziewczynka nieświadoma swojej zdolności ujawniała tajemnice innych. Po kilku latach i gorzkich przeżyciach Kotoura przestała podejmować kolejne próby nawiązania nowych znajomości, przez co załamała się i zamknęła się w sobie. Aż do pewnego dnia, kiedy na drodze dziewczyny czytającej w myślach stanął chłopak, który pomógł jej się otworzyć. Jest to bardzo dobra seria, która dzięki swojej prostocie w przekazywaniu uczuć głównej bohaterki, dobrze nakreślonych relacjach pomiędzy bohaterami oraz interesującej fabuły zaskakuje pozytywnie widza. Szczerze mówiąc, spodziewałem się kolejnej typowej komedii romantycznej, dziejącej się w szkole, której główna bohaterka zakochuje się w chłopaku i po wielu staraniach w końcu go zdobywa. Oglądnę, stwierdzę, że dobre i zapomnę. Okazało się jednak inaczej, za to duży plus ode mnie. Adaptowana manga typu Yonkoma niestety nie została jeszcze wydana w Polsce. A na miejscu trzecim Amagami S S. Junichi Tachibana w Wigilię umówił się na randkę z ukochaną dziewczyną, lecz ona go wystawiła. Po tym ciosie główny bohater nie potrafił dojść do siebie. Anime zaczyna się po dwóch, dwóch latach od tego wydarzenia. Główny bohater jest już w drugiej liceum i powoli zaczyna się interesować wybraną przez siebie dziewczyną. I tutaj następuje ząg, ponieważ anime mamy sześć głównych dziewczyn, którym interesuje się Junichi. Amagami S S wielu osobom może nie przypaść do gustu z powodu cechującej to anime arkowości. No, mogą nie przypaść do gustu bohaterki poszczególnych arków, przez co zaczyna się pomijanie odcinków. Uważam jednak to anime za godne polecenia z powodu jego wyjątkowości. Nieczęsto mamy do czynienia z anime, w którym jest sześć głównych bohaterek, których wątki ciągną się przez całe dwa sezony anime. Na każdą dziewczynę w pierwszym sezonie poświęcono cztery odcinki, a w drugim sezonie dwa. Oczywiście wiadomo, że to już jest, ich historie są już bardziej rozwinięte, więc te dwa odcinki są wystarczające. Przez co dostajemy sześć różnych historii, które niekiedy różnią się od siebie stylistyką. Za co ode mnie wielki plus. Kreska, animacja i muzyka są na dobrym poziomie. Wartym wspomnienia jest fakt, iż w pierwszym sezonie dla każdej dziewczyny został stworzony osobny ending. I nie chodzi mi jedynie o podmianę dziewczyny występującej pod koniec endingu, jak to jest już w drugim sezonie, a stworzenie całkowicie innego endingu używającego innych motywów muzycznych. Anime jest adaptacją symulatora randkowego pod tytułem Amagami. Istnieją również mangi bazujące na grze, lecz nie zostały one wydane w Polsce.
Na miejscu drugim Ore Monogatari. Takeo Gouda, dwumetrowy olbrzym o muskularnej posturze ciała, przypomina bardziej goryla albo niedźwiedzia. Wyszydzany przez swój wygląd przez koleżanki z klasy, jest, nie jest typowym protagiem szkolnej komedii romantycznej. Bardziej adekwatnym do tej roli wydaje się jego przyjaciel z dzieciństwa Makoto Sunakawa, niesamowicie przystojny i popularny blondyn, w którym kocha się każda dziewczyna. Jak nic typowy protag mang shoujo. Jednakże, kiedy Takeo jedzie sobie pociągiem do szkoły, zauważa, iż drobna i piękna dziewczyna, typowa protaszka mang shoujo, jest molestowana przez jakiegoś faceta. Od razu przedziera się przez zatłoczony pociąg i ratuje dziewczynę, która dziękuje mu i zdradza swoje imię – Rinko. I o dziwo nowo poznana dziewczyna nie zapomina o ratunku. Chce się nawet odwdzięczyć Takeo, zapraszając go na spotkanie w parku. Chłopak nieprzyzwyczajony do takiej sytuacji źle interpretuje zachowanie dziewczyny, łącząc uczucia dziewczyny nie ze sobą, lecz z przystojnym przyjacielem. Tak rozpoczyna się bardzo radosna i przyjemna opowieść o drobnej Rinko i olbrzymim Takeo. Jak, ja, jak sami już słyszeliście, jest to warta obejrzenia seria, idealnie nadająca się na drugie miejsce niniejszej topki. Oprawa graficzna i muzyczna przedstawia się bardzo dobrze. Postacie poboczne i relacje między nimi także. Gdyby nie postać Takeo, anime to byłoby najzwyklejszą, typową szkolną komedią romantyczną. I za to daje ogromny plus. I polecam wam tą serię. Oglądnijcie, a gwarantuję, że się nie zawiedziecie. Manga nie została jeszcze wydana w Polsce. A na, piejs- a na miejscu pierwszym tarararara, Kaichou wa Maid-sama, albo polski tytuł Służąca przewodnicząca. Misaki, przewodnicząca samorządu szkolnego w od niedawna koedukacyjnym liceum Seika, dzień w dzień walczy z egoizmem i ignorancją uczniów płci brzydszej. Dziewczyna skrywa jednak pewien sekret. Po godzinach dorabia sobie, pracując w kawiarni Maid Latte, jako kelnerka w stroju służącej. Pewnego dnia o wszystkim dowiaduje się Usui, arcyprzystojny i arcypopularny kolega ze szkoły. Czy to oznacza, że już niebawem całe liceum dowie się o podwójnym życiu przewodniczącej? Kaichou wa Maid-sama należy do nieodzownej klasyki gatunku. Musi się znajdować w każdej przyzwoitej topce, czy to anime, czy, z, czy openingów z gatunku romans, szkoła, komedia. Ale czy jest warta swojej pozycji? Odpowiedź na to pytanie nie jest taka prosta, jak nam się wydaje, a raczej bardziej złożona. Seria ta jest bardzo dobrą komedią z interesującymi i dającymi się polubić bohaterami. Dziesięcioletnia już oprawa graficzna dla młodszych stażem może być trochę za stara. Nie jest to bynajmniej minusem serii, lecz nawet jej zaletą. Oprawa muzyczna na dobrym poziomie.
Na tym skończyłbym chwalenie służącej przewodniczącej. Uważałem wątek romansu w tym anime za tylko wymagany dodatek, by akcja mogła się jakkolwiek rozwinąć. Jednakże jest to bardzo krzywdząca dla tego anime opinia, ponieważ romans głównych bohaterów nie jest jedynie dodatkiem, a całkiem dobrze poprowadzonym romansem tajemniczego i zakochanego Usuiego, który próbuje z wszystkich sił dotrzeć do zamkniętego serca naszej przewodniczącej. Więcej już nie zdradzę. Polecam bardzo serdecznie to anime. Jedynym malutkim mankamentem tego anime jest zakończenie go w trakcie, ale tak to już jest ze starszymi seriami, które jednakże są dzięki temu idealnymi reklamami mang. A manga Służąca Przewodnicząca została wydana w Polsce przez J P F w komplecie. Poleciłem wam dotychczas piętnaście serii anime z gatunku romans szkolne życie, więc zapraszam was do komentowania, lajkowania i subskrybowania i do zobaczenia w kolejnej topce anime.